Katarzyna Kozińska, program W cztery oczy w telewizji Gorzów. Witamy również widzów Lubuskiego Centrum Informacyjnego. To są komentarze do sytuacji politycznej w Polsce i w regionie. Z nami posłanka Koalicji Obywatelskiej Krystyna Sibińska. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Ile komisji jest w tej chwili? W ilu komisjach pani uczestniczy? Bo ten podział już znamy.
Tak. Ja jestem członkiem Komisji Finansów i jak zawsze w każdej kadencji członkiem Komisji Infrastruktury. Jestem wiceprzewodniczącą Komisji Infrastruktury.
To jest ciężki czas jeszcze dla opozycji, wprowadzanie reform i zmian, których chcieli, oczekiwali wyborcy w momencie w takim, w którym no nie macie swojego rządu, no a obrady wyglądają jak wyglądają na razie.
Tak, rzeczywiście. No to właśnie chociażby biorąc pod uwagę zaplanowane posiedzenia na przykład Komisji Finansów, gdzie mamy opiniować pewne zmiany, przesunięcia w jeszcze tegorocznym budżecie pod dyktando jeszcze obecnego rządu i już sobie wyobrażam, jak ta komisja będzie wyglądała, bo rzeczywiście w tej nowej komisji jeszcze opozycja, czyli my, mamy w tej chwili większość, więc te zmiany nie będą wyglądały tak jak przez ostatnie 8 lat, że przychodził rząd, wrzucał jakieś zmiany, bo trzeba przesunąć pieniądze z jednego funduszu do drugiego, z jednej działki na drugą. Nie, więc to już nie tak będzie działał ten Sejm i nie tak będą działały komisje na wskazanie rządu.
Ale ciężko jest przeforsować niektóre kwestie. No właśnie, bo czy jest szansa później na jakieś poprawki budżetowe w ciągu roku budżetowego? Bo dzisiaj to się ważą losy tak naprawdę ustawy budżetowej na przyszły rok.
Tak i już dawno powinniśmy pracować nad budżetem. Nie robimy tego, bo tak naprawdę nie ma ku temu przestrzeni. Dlatego też już mamy zapowiedziane, że zaraz po uformowaniu nowego rządu będziemy ciężko pracować, nie, bez względu na to, że to jest okres świąteczny, międzyświąteczny, jesteśmy przygotowani na to, bo rzeczywiście ważne jest, żeby uchwalić w terminie budżet, żeby nie dać argumentów ani prezydentowi, ani PiS-owi do tego, żeby była próba przerwania kadencji Sejmu. Więc jesteśmy przygotowani na tą pracę, będziemy pracować. Oczywiście tego budżetu w jakimś znacznym zakresie się nie da zmienić. Oczywiście takie poprawki, które zawsze składaliśmy, typu zmniejszenie pieniędzy na telewizję publiczną, czy powiedzmy na rozbuchaną administrację pisowską, to wszystko będziemy przekierowywać chociażby właśnie na program in vitro, który jako pierwszy pewnie ruszy w tym nowym rozdaniu, bo już było pierwsze czytanie tego obywatelskiego projektu i będziemy po prostu przy uchwaleniu budżetu robili jakieś poprawki konieczne, przesunięcia, natomiast w ciągu roku zawsze też jest możliwa korekta budżetu.
Słuchałam ostatnio wywiadu <clears throat> radiowego byłego posła Lewicy, pana Bogusława Wontora, który mówi, po co, czy ta ustawa in vitro, ona jest rzeczywiście najistotniejsza dla Polaków, czy tym w pierwszej kolejności powinien zająć się, czy powinien zajmować się nowy parlament? Mam co do tego wątpliwości. Jak pani to skomentuje?
Ja nie mam tu do tego żadnych wątpliwości, dlatego że to jest jeden,
Ważna, ale czy najważniejsza?
może nie tyle, oczywiście, że bardzo ważne, bardzo ważne, natomiast jest to też takie symboliczne działanie, ponieważ jest to projekt obywatelski i jako taki został złożony w ubiegłej kadencji, a projekty obywatelskie nie dezaktualizują się. W związku z tym można było bez żadnej zbędnej zwłoki przystąpić do prac nad tym projektem. Nie trzeba czekać na złożenie, na żadne konsultacje, ponieważ ten proces został już przeprowadzony.
Czyli taki ukłon w stronę tych projektów obywatelskich, które z tej zamrażarki wróciły na ławy sejmowe.
Tak, tak. I dokładnie. I ten projekt to jest spełnienie oczekiwań wielu, wielu rodzin, wielu, wielu par, które czekają na swoje potomstwo. Samorządy zastąpiły w tym wymiarze w dużej części rząd, ponieważ, tak jak mówię, in vitro było finansowane z programów rządowych, wprowadzał je ówczesny minister zdrowia Bartosz Arłukowicz. PiS to przerwał, nie ma takiej możliwości. Samorządy zastępowały rząd w tym zakresie, ale musimy też pamiętać, że to nie jest zadanie własne samorządów. W związku z tym uchwalenie tego projektu dzisiaj i włożenie tego do budżetu państwa pozwoli też samorządom na pewne ruchy i oni będą mogli te pieniądze, które dotychczas przeznaczali na in vitro, przeznaczyć na inną pomoc, inne działania. Więc to jest ważne, ale to jest, tak jak powiedziałam, to też jest swego rodzaju symbol, że będziemy słuchać obywateli i będziemy wykonywać te działania, które są oczekiwane przez obywateli.
Co ze środkami z Krajowego Planu Odbudowy? Czy rzeczywiście realny jest scenariusz, że ta pierwsza transza środków trafi, no może jeszcze przed Nowym Rokiem do Polski?
Jest to możliwe, natomiast też jest taki w mojej ocenie duży kredyt zaufania ze strony Unii Europejskiej, że te działania w Polsce, wygrane wybory przez nas i z trudem, jak gdyby patrząc na działania i prezydenta, i PiS-u, przejmowanie władzy przez obecną jeszcze opozycję, są już pewne działania, czyli zmiany w KRS-ie. Jest zmiana, która właśnie też mówi o tym, że no nie będzie tak jak do tej pory, że wszystko będzie pod dyktando PiS-u. I to są takie dobre prognostyki, które mam nadzieję, że będą przekonywały krok po kroku Unię Europejską do tego, żeby te pieniądze z KPO zostały w końcu uruchomione.
Słuchałam europarlamentarzystów z państwa frakcji w Europarlamencie i mówili, że oczy Unii Europejskiej rzeczywiście są zwrócone w tej chwili na Polskę. Tak jest? To o tym się mówi?
Tak, dlatego że no, dokonało się coś, co w ocenie wielu osób było niemożliwe. My widzieliśmy, jak bardzo PiS zepsuł opinię w Europie i w świecie o Polsce. Tak naprawdę to jako rząd skłócił się ze wszystkimi i wszędzie. I Polska jako partner przestała się liczyć i to jest ewidentne działanie pisowskich działaczy. Wszędzie były jakieś braki zaufania, no, spiskowe teorie dziejów i tak dalej. W związku z tym mamy nadzieję, że Polska jako kraj wróci na należne miejsce w Europie, że będziemy godnym partnerem do dyskusji o przyszłości nie tylko Polski, ale też Europy.
Dzisiaj PiS mówi o tym, że tak głośno wrzeszczeliście jako opozycja o demokracji, a dzisiaj niedemokratycznie nie dopuszczacie przedstawicieli PiS do prezydium Sejmu i Senatu.
To nieprawda. Jest miejsce dla przedstawicieli PiS-u w prezydium zarówno Sejmu, jak i Senatu. Natomiast nie wyobrażam sobie ja osobiście też głosowania na przykład nad kandydaturą pani Witek, pana Terleckiego czy innych osób, które łamały konstytucję, łamały regulamin Sejmu, traktowały posłów opozycyjnych jak gorszy sort i w taki sposób, no, w niewybredny sposób też mieliśmy takie odczucia przy różnych działaniach.
Czyli to jest odwet?
Nie, nie, to jest po prostu prawo demokracji. Większość wybiera, a większość nie zgodziła się na to, żeby w prezydium Sejmu zasiadała pani Witek, która łamała regulamin, która powinna odpowiedzieć za to, co zrobiła, <clears throat> słynne reasumpcje, inne działania. To są po prostu sprawy, z których powinna zostać rozliczona.
Kiedy poznamy skład rządu Donalda Tuska?
No, myślę, że po 11 grudnia, kiedy minie ten czas <clears throat> na coś, co się nazywa tworzeniem rządu pana Morawieckiego, to jest, no, farsa się skończy, zaczną się rzeczywiste działania.
Teraz przejdźmy do tematów już lokalnych. Po przejęciu rządu przez opozycję już pojawia się ta giełda nazwisk dotyczących wojewody lubuskiego. Czy to będzie ktoś z Koalicji Obywatelskiej, może Lewicy, a może Trzeciej Drogi. Na liście nazwisk także słyszymy Krystyna Sibińska, Tadeusz Jędrzejczak. Słyszymy o człowieku generała Różańskiego z Trzeciej Drogi, specjalista wojskowy. Nawet gdzieś takie słowa się, takie opisy słyszymy. Co pani na to? Mebluje sobie pani już gabinet lubuski w Urzędzie Wojewódzkim?
<clears throat> Podchodzę do tych wszystkich newsów ze spokojem. W tej chwili wszyscy rozmawiają o rządzie. Dopiero po uformowaniu rządu będzie czas na wojewodów. I tyle mogę powiedzieć. Póki co żadnych rozmów na temat potencjalnych podziałów województw, czy no już o nazwiskach nie wspomnę, nie ma.
Czyli nie ma na razie dyskusji, z której frakcji tej koalicji?
Nie, oczywiście słyszymy, że są różne zabiegi i to jest normalne. Natomiast jak się ostatecznie skończy, to będzie to czas po uformowaniu rządu.
Czyli są inne priorytety na dzisiaj.
Tak.
Pani poseł, słyszymy z gorzowskiego magistratu popłynął komunikat, że prezydent Gorzowa wraz z prezydentem Zielonej Góry i prezydentem Nowej Soli planuje zorganizować w Gościkowie Paradyżu konferencję pod hasłem Nowe Porozumienie w kontekście zagrożenia likwidacji województwa lubuskiego i propozycjach nowego podziału administracyjnego. Trzeba zabrać głos, trzeba nowej umowy paradyskiej, mówią samorządowcy.
Jak słyszę o potencjalnych spotkaniach dotyczących przyszłości województwa lubuskiego, zawsze temu przyklaskuję. Natomiast w tym konkretnym przypadku chyba gdyby podstawy zwoływania według mnie są dosyć chybione, bo słyszymy ktoś sobie wymyślił jakiś nowy podział administracyjny. Ktoś kiedyś, nie wiadomo skąd to wypłynęło, ktoś zaproponował, że tak widziałby, ale nie wypłynęło to z żadnej strony politycznej. W związku z tym nie widzę powodów rozmawiania o czymś, co nie leży na stole. I nie mam zaufania do prezydenta Kubickiego, który próbował już mieszać niejednokrotnie w Sejmiku Województwa Lubuskiego.
który ustawia się tak, jak jest mu wygodnie. Podobnie z prezydentem Nowej Soli. I tutaj no, wpisywanie się w taki potencjalny, nie wiem, nazwałabym to swego rodzaju jakiś taki spisek przeciwko czemuś i komuś, nie bardzo w to wierzę i widzę celowość tego, tak?
A może to jest kampania już?
Pewnie jest kampania, jesteśmy w przededniu kampanii samorządowej. Ja bym wolała, żebyśmy się skupili na wyborze dobrych kandydatów z różnych ugrupowań i opcji i nie mieszali, że, nie wiem, prezydenci muszą mieć swoich przedstawicieli w sejmiku. No to nie na tym też tak polega. Są władze miasta, są władze sejmiku, są władze w powiatach i niech każdy zajmie się swoimi działaniami.
Czyli takiego zagrożenia od strony żadnej administracyjnej, prawnej na dzisiaj nie ma, nie widać?
Nie ma, nie widać.
Czyli jest to na dzisiaj według Pani wyssany z palca wątek.
No tak, no wiem, że bardzo zależy prezydentowi Kubickiemu, Milewskiemu i burmistrzowi bodajże Bartczakowi na stworzeniu jakiegoś paktu, ale ten pakt nie wiem, co ma przynieść. My mieliśmy w wyborach do Sejmu też bezpartyjnych samorządowców. Jak się okazało, jakbyśmy prześledzili karierę tych kandydatów, to oni tak naprawdę obeszli wszystkie już możliwe ugrupowania i szukają, wiecznie poszukujący. No, w polityce trzeba być konkretnym i trzeba być jak gdyby spójnym. To wszystko się gdzieś tam rozbiega, bo albo zabiegamy o miasto i zabiegamy o powiat, no to są każde różne stopnie samorządu. Nie można być wszędzie, tak? I nie można siedzieć na dwóch stołkach.
Krystyna Sibińska, posłanka Koalicji Obywatelskiej, była Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Zdrowia życzymy, bo intensywny czas teraz.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Wcale nie będzie odpoczywania, jak się okazuje, między świętami.
Tak, tak, to prawda.
A Państwu dziękuję za uwagę. Będziemy oczywiście śledzić wydarzenia w Polsce, wydarzenia w regionie. Do zobaczenia.